Teraz opowiem kawał o pani psycholog, trochę cię rozbawi, a potem zechce ci się jeszcze lepiej wykonywać obowiązki służbowe. Kobieta rozpoczęła pracę jako szkolny psycholog. Zaraz pierwszego dnia zauważyła chłopca, który nie biegał z innymi chłopcami po boisku, tylko stał samotnie. Podchodzi do niego i pyta: dobrze się czujesz? Dobrze. To dlaczego nie biegasz z innymi chłopcami? Bo jestem bramkarzem. Oczywiście, haha, bo mamy biedną panią, która nie wpadła na pomysł, że samotnie stojący chłopiec w sumie bierze udział w interakcji rówieśniczej. W odróżnieniu od kolegów chłopiec stał rzekomo samotnie. Ukryta gdzieś głęboko w każdym z nas kobieta każe nam dostrzec niesprawiedliwość, ból, może nawet krzywdę chłopca. Wejdźmy na chwilę w narysowany tu świat. Jest tu na starcie sporo nadziei. Kobieta, prawdopodobnie młoda, pełna ideałów, zaczyna swoją nową pracę jako psycholog. Jest nadzieja na wykazanie się, na pomoc, na sprawczość, na pomoc i młodym ludziom, i ich rodzicom. Widzimy już pierwszego dnia szansę dla naszej pani. Wielu z nas także skorzystałoby z pierwszej nadarzającej się okazji, żeby się wykazać, zrobić coś wartościowego w naszej pracy. Jakże piękna musi być praca takiej szkolnej psycholog. Może podejść do każdego i w każdym momencie zapytać, czy dobrze się czujesz? Chłopcu nie przychodzi na myśl zapytać, o co jej chodzi. Czemu swe pierwsze kroki jako szkolny psycholog kieruje właśnie do niego? Dopiero cytat, to dlaczego nie biegasz razem z innymi chłopcami? Koniec cytatu. Rzuca nam lepsze światło na wyuczone przez panią wzorce zachowań chłopców. Chłopcy wesoło biegają, a jeden z nich stoi. Dla mnie jako rodzica postawa pani jest godna podziwu. Równość, inkluzywność to ważne aspekty zabaw dzieci i ich wspólnego wzrastania do dorosłości. Nie możemy nikogo pozostawiać z boku. Jak powiedział klasyk, nie ma głupich pytań. Dlaczego nie biegasz z innymi? Nawet jeśli odpowiedzią jest, bo jestem bramkarzem.